Hej moje kociaczki, misiaczki, z tej strony ja, Fajna Natalia 0098. Jak chcecie wiedzieć, dzisiaj gramy w MSP, drugi już odcinek, mega subcio. Oczywiście, jak chcecie wiedzieć osóbki, które o tym nie wiedzą, mam głosik zmodyfikowany, żeby nie było, że jestem jakimś małym dzieckiem. Po prostu 15 lat to chyba już nie jest małe dziecko, no. Halo, halo. Ludzie, ludzie. No mój Boziu. Dobra. Mam też inne konto. Zapraszam na Mentoska X. No. Dobra. Taka jedna osóbka była taka super, która mi już poszła, szkoda bardzo. No dobra. Fajna Natalia 098 MSP. Pozdrawiam cię, od razu mówię, szkoda, że nie napisałaś hej, bym cię mocniej pozdrowiła prezenciorem. No, szkoda, że po prostu tak, wiesz, już przykro mi trochę, ale dobra. Chyba na chwilkę, o, chyba jest ta osóbka. Nie, dobra. Napiszę jej, że nagrywam. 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 U, N, I, S. N, I, S. Ci, którzy zaraz zobaczę, kto mi tutaj subnął, ale to zaraz zobaczymy, czy oni mi w ogóle subnęli. Jak subnęli, dostaną ode mnie coś tam. Dobra, dobra. Muszę. Teraz już wam pokazuję tą superową osóbkę. Dałam jej wcześniej prezenciora, bo wylosła ode mnie. O tutaj ta osóbka. Ta. Pozdrawiam. Pozdrawiam tą osóbkę, proszę. Proszę pozdrowić. Pozdrawiam. No. Fajna. Jak chcecie, to też możecie przecież zasubskrybować mój kanał, nie muszę nikogo prosić. Jak chcecie wiedzieć. No to dzisiaj będziemy prankować tutaj ludzi na to, że dajmy, oni chcą coś, a przed konto jakieś. No to obojętnie jak powiedziałam. O, tutaj osóbka mi odpisała też.
Proszę? No, o, nie, nie odpisywała, dobra. Dziękuję. Napisałam już, jak powinnam. Dobra, popatrzymy. No, teraz może coś kupimy nowego motywu. Zapraszam bardzo do dawania mi pozderek, bo mam mało sycy, czyli pieniążków. Dobra, żebyście wiedzieli, ja nie jestem jakimś małym dzieckiem, po prostu se tak nagrywam, o, że jestem jakimś małym dzieckiem. No. Nie jestem jakby co małym dzieckiem, żebyście się nie przestraszyli, że jestem jakieś dziecko. Ja mam 15 lat, halo, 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 laciol. Ludzie mój. Dobra. Widzę, że z nowego motywu nic nie ma ciekawego, to już chyba był... Co za motyw? Co? Co to ma być? Dobra. <laughs> Myślę, że tego nie było w temacie. <coughs> Ha. Ale wymyślili. Dobra, to na razie nic nie kupujemy. Jakby co, zobaczymy w prezenciorach. Bo nic nie mam. Możecie mi dać prezenciory, jak ja piszę, nagrywam. Od razu mówię, o, laska numer 34. Wow, dziękuję. Mam już to, ale dobra. Do ładowania VIP. Przyjmacie zaraz. Zaproszę cię zaraz, żebym przyjmę otrzymane. Tą osóbkę już przyjęłam. Tą osóbkę przyjęłam. To moje konta, dobra. I zapraszajcie mnie na tą mentoskę. Te, bo to jest moje konto, ale ja tam nie za bardzo przyjmuję. Tam przyjmuję za doładowania za tutaj. Rozmówię. No to nie wiem co. Dobra, mieliśmy prankować ludzi. Dobra, prankujemy już. Poczekajcie, tylko się cofnę. Wchodzimy tu w miasto filmów. Chyba dali mi tutaj subskrybenta, nowy użytkownik. No, widzicie, nowy użytkownik. Ktoś mi zasubskrybował mój kanał. Ciekawe kto, ale dobra. Dobra, ktoś mi subnął mój kanał. Bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam, subek jest. Dziękuję, tak, dziękuję. Tak, dziękuję. Tak. Dziękuję. Zdjęcie z kociacz.
Dobra. Jakby co, od razu mówię. No, Boże, co ja, dlaczego ja tak mówię? Dlaczego mówię? Ja tak zawsze mówię, Boże. Przepraszam, jak kogoś to denerwuje, jak ktoś się powtarza. Boże, dobra, nie chce mi się kupywać czyich luków. Nie, jeszcze wejdę. <laughs> Nie, Boże, mi się psuje tutaj wszystko. Pomocy, na tym serwerze mi się wszystko psuje. Nie wymienię to, dobra. Zadrip. O. Tygodnie Unii. Co? Tyg Unii. Piszcie, ja powiem. Kto wie, kiedy tygodnie Unii? Czekam na nie. Ha, pięknie ktoś pisze. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Osóbko. <laughs> Osóbko. Proszę, Rosę. Śmieszna jesteś, naprawdę. Dziwio. Boże. Czy podobno ma być... Co? 13 września. Dzisiaj który? O, ktoś mi coś napisał. Już jest wydarzenie? Co? Ja nie rozumiem. Czy już jest wydarzenie? O co chodzi? Co? Już jest wydarzenie? Co? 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 Ja nie zrozumiałam. Co? O co jej chodziło? Jak ktoś wie, o co chodzi z tym wydarzeniem i kiedy jest tygodnie Unii, bo tak samo czekam. Ja tej osóbce też z chęcią napiszę. Tak, jest chyba 13 września. Coś tak czuję. Mi się wydaje, że ta osóbka, co tam pisała 13 września, jest, no, dobra. Tam, no nie wiem. Jakby co te osóbki, co już nie mają, co jakby to powiedzieć, nie będą miały. Co? A, już jest. Za to, sorry za to. Dobra, dobra, nic się nie stało, kobito. Nic się nie stało, nic się nie stało, dobra. Nic się nie stało. Stało, Boże, co ja piszę? Już wejdziemy na moje inne konto teraz.
No zapomniałam, jak to się nazywa. Mobizer. Czy coś takiego. Mobizer, nie wiem. O, bardzo bym was poprosiła o te spodenki, co tutaj są. O takie spodenki. Proszę was, proszę. I o wielkanocne, czyli te butki. O, te buciki. A jak nie, to te włosy. Mam gdzieś je, ale ktoś mi je ukradł. Powiem z chęcią, bo... Nie na tel, nie na tel, tym razem na tel. Nie na tel, jutro będę na kompie. Jeszcze raz muszę napisać, bo tutaj tylko jedna osóbka mnie chyba subnęła. O, dziękuję. Tu, dodaj. Dobra, tutaj już wchodzę i ci polubię komentarz z chęcią. No. Halo, halo, serduszko, serduszko, komu tutaj wbić tu? Wiem, gdzieś tutaj głos ciebie Mentoska nie przypomina. <laughs> Basiu. Wiem, wiem, wiem. Wiem, człowieku, <laughs> wiem. Zuk mi. <laughs> Wiem dobrze o tym. Mam zmodyfikowany głos, Bosiu, mówiłam. <laughs> Dlaczego? Ja mam zmodyfikowany głos. To już nie jest moja wina. No nie. No nie, nie chcę. Ja chcę. Bo bym wzięła na swój głos, ale ja nie chcę mojego głosu, bo ktoś mnie rozpozna. Dam serduszko, przybijam serduszko, przybijam serduszko, pysz. Przybieram serduszko. Dobrze, ludzie. O, chyba już ta osóbka jest. O, pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię. Szkoda, że nie subnęłaś. Będzie mi teraz przykro. Szkoda, że nie subnęłaś. Dlaczego nie subnęłaś? Dlaczego tyle? O nie. O, szkoda. Dam mi uni, no telkowe dam, widzieliście chyba. Nie wiem, czy wy widzieliście, czy nie, ale chyba już wam pokazuję, żeby nie było, że ja jestem oszustka. Żeby tak nie było, bo już puszczają o mnie plotki, że jestem jakąś oszustką. A ja robię tylko filmy, Boże mój. Ja pindolę. O, przepraszam.
Ale mam takie to ci je oddam. Dobra, dziękuję. Dziękuję, że mi je oddasz, ale bym cię bardzo poprosiła o subka. Proszę. Proszę, no proszę. Proszę, proszę o subka. Proszę o subka. Subka. Proszę o subka. I napisanie komentarzu i napisanie kom. Nie, on mnie albo zablokuje? O, nie, on tak specjalnie pewnie robi, Boziu. O słupkę, no proszę. Nie chciałam tak słupka. Dobra. Dobra, aha, ludzie. No supnęłaś mi, mi nic nie przychodzi. Boziu, ludzie. Jacy ludzie umieją być. Przypiłam serduszko, no, no, no. Dobra, chyba dzisiaj będziemy o tak chodzić, poczatać i pisać, że nagrywamy. Dobra. O kurde, nam tak dużo, mało czasu zostało. Boże, co ja pindolę. Dobra, moi kochani, jak chcecie wiedzieć, teraz wejdę na moje drugie konto, żeby... <laughs> No po prostu, no, wow. Dobra, żeby... No.
Możesz wybrać sumę ubezpieczenia, którą otrzyma Twoja rodzina w wysokości aż do 50 tysięcy złotych.
Dobra, nie YouTube, nie, o.
Wypłaty stanowi 25 Twoja rodzina podczas kosztów pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki.
I wejdę na chwilę.
Za niewielką dodatkową składkę możesz objąć ochronę również swojego
Przepraszam was, moje kociaczki, ale muszę przerwać. <laughs> Dobra.
Już teraz stanowisko więcej informacji i kilka procedur, bez żadnych zobowiązań.
Kociaczki, wiecie dobrze, że mam zmodyfikowany głos. I żebyście mi nie pisali, że ja coś tam siam to i won to. Dobra, no to zaczynam się vlogować. No, jestem, zjem, chcecie wiedzieć. No to nie wiem, czy chyba dzisiaj już otwieram skarboneczkę, ale piszę, nagrywam, nowy kanał, nagrywam, teraz piszę, nagrywam, nagrywam, piszemy, nagrywam i dajemy jakiejś osóbce pozdro, nagrywam. Nie wiem jakie jeszcze, ale chyba sobie. No przepraszam, że powiedziałam jakieś. No, ale no po prostu, no, wiecie. 5 diamentów, Boster.
Dobra, proszę, proszę, hej, pozdrawiam, jaki kanał, Boziu, pozdrawiam was. Pozdrawiam ludzie, pozdrawiam, pozdrawiam. Tutaj Szafirek, pozdrawiam. O Boże, pozdrawiam. Boziu, już wam puszczam, już, ludzie mój. O, dajcie mi dripka, wipka. Dobra, hej, no, pozdrawiam dziewczynka. Boże, ile tutaj osób. Subniesz? Fajna. Ale dużo osób do mnie napisało. Nagrywam. O Boże, to mi też. Boziu, chciałabyś mi bardzo, brakuje mi do next level. Nie, przepraszam, Boziu. A tutaj następny, Boziu. MSP. Boziu, jak dużo osób do mnie pisze. On mi jeszcze nic nie pisał nigdy w życiu. Lol. Dobra, już wam odpiszę zaraz. Pozdro, Mozes. Subnąc. Subnąc. Pozdrawiam. Kanał. Kanał. No kanał. Boże, ludzie, nie piszcie, nie piszcie mi, bo mi się nie chce tak pisać. Kanał. Boziu, kanał. Nazwa kanału. Dam ci subka, mogę press. Tak, tak, z chęcią. Tak, tak, za chwileczkę. Chwileczkę. Nazwa kanału. Fajna Natalia 087. O Boże, co ja piszę? Do cholery mać. Spam. Pozdrawiam cię mocno. Ty, Pixie Star chyba coś zaraz do mnie napisała. What the hey? Później dam subka, teraz prowadzę sobie besterka. Aha, super. Subcio! Od razu mówię. Nagrywam. O Boże, tutaj nie dadzą mi żyć. Dobra. Muszę wszystkim podpisywać, bo będą na mnie źli. Dobra, teraz żebyście wy nie byli źli, ja popiszę go. A wy poczekajcie chwilkę. Dobra, przerwę i zaraz wam wszystko opowiem. Dobrze, Berczka, pozdrawiam. Boże, nie, nie, nie. Boże, co mi... Boże, przepraszam. Tutaj dziewczynka, tą osóbkę pozdrawiam. Spokojnie. Koni... Co? It? Kociam... Koni... Co? Co? O co wam chodzi, ludzie?
Poczekajcie, jeszcze podpiszę, bo tutaj widzę kanał, że tutaj dużo osób do mnie pisało. Ok, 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 ok. Dobra, to ja tylko nie jestem na... Co? Na zalogowana. To wejdźmy teraz. Boże, Boże mój. Dobra, to ja na chwilę. Pozdro, pozdro tutaj, pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam tam osóbkę. Poczekajcie chwilkę na chwilkę, tylko 5 minut. Nie wiem, czy mówiłam, pozdrawiam tą osóbkę. Wow. Tą osóbkę. Spok, ok. Pa, co, dlaczego pa, dlaczego pa? Kanał? Dobra, moi kochani, ja będę zaraz kończyć. Przepraszam, że taki no, niefajny odcinek. Wiecie, no po prostu dzisiaj pisałam z moimi znajomymi i pozdrawiałam. Następnym razem, jak chcecie wiedzieć, pozbieram wszystkie prezenty. <laughs> Dobra, będę otwierać wszystkie prezenty. Jak chcecie wiedzieć, to mi dawajcie mi normalnie prezenty na konto FajnaNatalia098. Bardzo bym się ucieszyła. Pozdrowię Was oczywiście na kanale. Możecie też napisać do mnie podczas odcinków. Będę pisać w statusie, nagrywam, za dodanie do znaj. Jest unikat, że dajecie mi unikat, a ja dodam Was do znaj. Dziękuję.